Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Antycy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Two Point Campus. Nasz piękny uniwerek. O, tutaj widzę, ktoś się uczy. A my, moi drodzy, jesteśmy przed dwoma gwiazdkami. Zobaczcie, musimy osiągnąć jeszcze dziewiąty poziom kampusu i potem spełnić jeszcze dwa cele osobiste i będziemy mieć już dwie gwiazdeczki. Także zobaczymy, jak to się dzisiaj potoczy. Czy coś tu się rozwinie więcej. O, ktoś coś kupi. Proszę, kupują. I nawet, o, pan konserwator. Jaki ty masz irokez tej? No, o, budeczka z kawą widzę, że się naprawdę przydaje. Cieszę się bardzo. Czekajcie, aha, bo tu mamy jakieś tak, co to jest w ogóle? Ehm, no dobrze, tak, zapraszamy. I okej, no dobrze, wszystko mamy. Wyniki testu studenta, inspekcja w toku. No jestem bardzo ciekawy, jaka, jaka będzie inspekcja i jaki będzie wynik tej inspekcji.
Janitor needed to unblock toilets. Lovely.
Komuś się kible zapchały, bo słyszę, że pan woźny jest potrzebny, żeby odblokować toaletę. Mhm. Czekajcie, mamy tu jeszcze to. O! Boże, a te prysznice są tak bardzo prześwitujące, naprawdę? Jeszcze oni się na siebie patrzą. <laughs> Ale to poustawiałem ostatnio, po prostu. No nic. O, to jest ten. Ten. A nie, to są ci na dzień, na dzień otwarty chyba. Dobra, to mamy te cele osobiste. No i je, dobra, jeszcze tylko to i słuchajcie, jesteśmy w domu i dwie gwiazdeczki na nas spłyną z nieba. Co wy tu robicie? Boże, jakieś soczki, so... Bo jaką masz fryzurę? Inspektor opuszcza ka... Ale to jest was więcej niż jeden tylko, przepraszam, excuse me. Co to za taka jakaś potrójna inspekcja? Na potrójną inspekcję to ja nie wyrażałem chęci ani zgody.
Attention.
Oho.
Your finger is not a toothbrush.
Dobrze wiedzieć, że nasz palec to nie jest szczotka do zębów. Cieszymy się, dziękujemy za informację. Miesięczny zysk. Mhm, to to? dwanaście, no dobrze. Plaga chwastów. No to wiemy, że czeka nas ten bardzo taki burzliwy okres z tymi deszczami, chwastami. No ale to panowie woźni chyba jakby konserwatorzy naszych powierzchni płaskich od tego są, prawda? A co się dzieje? <gasps> O Boże, tu widzę, widzę zakochanych, widzę zako... Deszcz im psuje randkę. No smutne rzeczy, ale prawdziwe.
Welcome in to Campus Radio. Today's show is brought to you by the Orb Foundation.
Mhm.
Sign up at your campus today.
O, to w ogóle działa. <gasps> Jaki to jest hit.
The Orb is the perfect shape and the perfect solution.
Tu mają też te komputerki jakieś.
Please read anything they make you sign, okay?
A to jest pani profesor, jak rozumiem, tak? Nauczycielka. Mhm. Boże, to ja też tak pewnie muszę wyglądać, jak stoję na środku klasy. <laughs> No ona po prostu obserwuje tutaj, wspiera, motywuje, kieruje. Tu coś mamy. Dzień otwarty okazał się wielkim sukcesem. Kandydaci uważają, że ich przyszłość powinna być związana z naszym uniwersytetem. Ciekawe, jak na tym wyjdą. No, myślę, że jak najszybciej. <laughs> No dobra, ile mamy? A czekajcie, a gdzie to jest pokazane, ile mamy stud- ilu mamy studentów na chwilę obecną?
Janitor required for groundskeeping. Thank you.
Ja bym chciał wiedzieć, ile mamy. Co to? Nie, to, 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 to nie. Przypnij cel, a to? Aha. Poziom kampusu. Studenci, o. Mam trzydziestu. No dobrze. Zaraz powiększymy tę liczbę. Nic się nie przejmujemy, moi drodzy. Tylko musimy czekać, aż się skończy rok akademicki. Ale widzę, że oni są mega w ogóle zadowoleni. osiemdziesiąt jeden procent. Mm. Było lepiej, widzicie? Było niby dwa. No dobra, możemy to kupić. Stanowisko do eksperymentów. Co to jest ten wykrzyknik? No dobra, kupmy mu to. Tylko gdzie? O, czy to będzie? To chyba nie ta kategoria. Nie, w pomieszczeniu... Czekaj, ale czekaj, czekaj, ale my tu szukamy we wszystkim. Chyba że ja tego nie mam jeszcze odblokowanego. Nie, no to powinno być chyba jako... No gdzieś to na pewno jest. Przecież... Nie wiem gdzie. Czekajcie, a czy będzie powiedziane na przykład, gdzie pan tego potrzebuje i skąd ja mogę to wziąć? To jest stanowisko robocze. No dobra, dobra, ale... A, chyba poczekajcie, a może to jest... Może on mówi, że to jest zielone stanowisko robocze. A co to jest to? To jest półka naukowa. A to nie będzie czasem właśnie, właśnie w jakimś takim tutaj? Ale ja chcę przedmioty z tego. Mhm.
To ja tak sobie nie mogę tak... No dobra, to na razie mu nie spełnię tej prośby, przykro mi.
Words are long, and writing them down can waste precious study time.
Musi się tym zadowolić, co ma.
But what's the alternative? Over to you, Maggie.
Oś czasu. Aha, my już kończymy w ogóle. Patrzcie, dobiegamy do czerwca.
Yes, I've devised my own method of shorthand that saves me so much time. It really enables me to pay attention during lectures and make notes at the same time.
Dobra, czynsz. Odblokuj i umieść. A, widzi, odblokuj i umieść.
I mean, sometimes it is really quite hard to tell what I've written, and that can waste some time and be a bit, um, distressing.
A to...
So, if anyone does know how to take real shorthand, could you let me know? Please.
Tą tablicę przesuniemy.
Janitor required in bathroom.
Jest? Jest. Proszę, spełniliśmy potrzebę. O, skrzynka na sugestie. Mhm. A ten co? Nie właściwie... Moment, co? Masz nawet dwa, proszę. Ja wam dam. Ja wam wszystko zrobię, żeby tylko były gwiazdki. Więcej gwiazdek. Który potrzebuje? Niby ty? Co ty potrzebujesz, mi tu mówisz? Stacja naukowa. No dobra, odblokujmy to, jak skoro jeszcze ma... Aha! Boże, ale my się tu nie pomieścimy zaraz!
Announcement. Healthy body, healthy mind. I came up with that.
Dobra, to to sprzedajmy. Czy ja jestem w stanie to troszkę przesunąć? O. O, proszę. Dzięki temu oni będą super zadowoleni. Aha, czemu jest tylko... Spadło na osiemdziesiąt, a było osiemdziesiąt dwa. Halo, excuse me. Dlaczego tacy jesteście? Szafki. Szafki pewnie będą w przyszłości. Okej, mamy miesięczny zysk. Dobra. No i moi drodzy, chyba ostatni miesiąc studiów i kończymy i zobaczymy zaraz, jakie będą wyniki.
Despite the rumours, the campus grounds are not a toilet.
Co to? Na drzewach zmienił moją opinię na temat roślin. Niektóre z nich są całkiem spoko. Ja jakby nie mam kudosów, chcę tylko powiedzieć. Już, powoli.
Ciekawe, czy on się będzie tym zajmował.
And now, over to Wanda, who'll be talking about posters.
Dwa klomby, proszę bardzo, postawiłem ci.
Apparently.
Zostało mi pięć kudosów, nie stać mnie na nic. W sensie... O, czemu to jest tak głośno? Jejku. Te radio to jest taka prze przeginka w ogóle.
Yes, today we're talking
Czekajcie. To jest nieporozumienie. Radio węzła. Bo to chyba nie o to chodzi. O.
specifically what your posters say about you.
I pani teraz jest ciszej i jest świetnie.
A Jasmine Odyssey poster tells me that you're a kind spirit with a nice smelling face.
Poziom dziewiąty, ktoś tutaj... O Jezu, jak go wytelepało w tej maszynie, machinerii.
A poster of a car tells me that you just love mechanical things like carburetors, exhaust pipes, and cup holders.
Połowa y, miesiąca została. Mhm, okej. Co to?
And a cheesy gubbins poster tells me that you're very, very
Tak, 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 tak. Budka ze smoothie. Ale ja mam za mało kudosów. To bardzo mi przykro, ale na razie nie stać mnie na wasze smoothie. Dajcie mi kudoski. Drzwi nie domykają z biblioteki, no po prostu wiecie co, dramat ci studenci, naprawdę. O, pada deszcz. A gdzie te chwasty mają rosnąć? Ja bym bardzo chciał wiedzieć. O, a ten się zachwyca w ogóle tym klombem, nie wierzę, co hop! osiemdziesiąt dwa, no, wzrosło, świetnie. Dobra, moi drodzy, kończymy. Kończymy ten rok szkolny. Przyspieszę trochę to, bo jestem ciekawy, co nas za chwilkę czeka. Ale tutaj tego nie wbiliśmy. Widzicie, jeszcze, jeszcze mamy... O. O, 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 o. Miesięczny zysk! trzydzieści cztery, okej. Budka ze smoothie. No dobrze, wiem o tym smoothie. Na razie nie mogę. Na razie nas nie stać. Rok akademicki dobiegł końca, ale to, yy, a to znaczy, że znamy już wyniki. Ceremonia zakończenia roku. No dobra, zobacz. Pokaż mi drugi rok. Jestem bardzo ciekawy. Aha. Okej. Średnie wyniki osiemdziesiąt sześć procent. Okej. Nagrody. dziesięć kudosów za to? Mało. Zdawalności sto procent. O, kampus roku. No miło, miło, dziękuję.
Academic year is over. Students must vacate the campus.
Boże, piętnaście kudosów mam. Nie stać mnie. Nie stać mnie teraz na nic. Laboratorium V R, laboratorium naukowe, nauczyciel scjentografii cztery, nauczyciel wirtualna... No, okej, to oni przewidują, że my będziemy mieć tak dużo osób, tak? No dobra.
No dobrze. Laboratorium naukowe, proszę bardzo. Tu postawimy. Tutaj będzie to... Aha, bo to jest to gigantyczne. Ojejku. Hmm. Dajmy to wszystko, co jest bardziej, wiecie, wymagane, nie? Obstawiłem to po prostu maksymalnie. Ale gdzie jest ten plakat taki?
Convenient time for construction.
Był taki plakat. Czekajcie, czekajcie. Gdzie to, gdzie był ten plakat? Ej, gdzie był ten plakat? No ten potrzebuję. O, ten! O tym właśnie, o te, o to, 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 to.
New to the Crumley Student range.
Żeby trochę podciągnąć poziom naszego, znaczy poziom, no prestiż, no.
Fish in a box. We at Crumley have been serving fish to Two Point County for over ten years.
No bo my tu już więcej nie możemy nic y, takiego super ekstrakcyjnego wstawić. Możemy, może jeszcze jedną szafkę, no ale to już nawet nie ma miejsca.
It's a proud tradition, and now it's a tradition in a box.
No nie, dobra.
Easy to cook
Okej. Wow, mamy dwie gwiazdki! Freshley! Twój kampus z pewnością wygląda lepiej niż przedtem, ale teraz tak sobie myślę, nie można było się bardziej postarać za pierwszym razem.
and used to make.
Pomyśl o tym. Kontynuuj. Dostaliśmy kudosy, to będę mógł kupić tą budkę, co chcieli. Ale wiecie, że jakby już ja tu nie mam tak jakby miejsca na, na co? To oni jeszcze miałem coś wybudować. V R-a. Ale pauza, pauza. Pomieszczenie, laboratorium V R. No i gdzie ja mam to niby zrobić? Bardzo bym chciał wiedzieć. Nie. To jest za mało miejsca. Eee, czy my nie będziemy, będziemy musieli chyba kupić kolejne... Dobra.
It doesn't matter how desperate you are when urinating on campus facilities.
To musimy poczekać, słuchajcie, bo nie mamy miejsca. A ja w tym czasie tutaj im podokładam automaty.
O. Może jakieś ławki też. Żeby mieli gdzie siedzieć na przykład. Jakieś kwioty. Żeby było ładnie, radośnie. O, proszę. Mogę już tu coś? Czy nie? Nie, to jeszcze nie chyba, czekajcie.
Announcement. The campus just got bigger.
No bo ja to kup...
Not necessarily better.
No dobrze, kupiłem. To chciałbym tutaj zrobić laboratorium V R, ale czemu nie mamy jako... Aha, bo ja nie zrobiłem, że budynek jest? Czy co? No właśnie, że umieścić w budynku, a tu budynku nie ma. Jak ja mam budynek zrobić? O nie. Patrzcie, ja niczego nie będę mógł tutaj zrobić. <gasps> O nie, nie, nie. Budynek, o! To, gdzie, jak ja to kliknąłem, to teraz nie wiem, ale dobra.
Thanks again to the Orb Foundation for sponsoring today's show and sending us those strange biscuits. I'm not sure if we'll be doing this again, but like the biscuits, it was fun while it lasted. Sort of.
Okej, tylko ja chciałem jeszcze, moment, ja nie skończyłem jeszcze. Bo ja chciałem to poszerzyć.
Janitor needed to unblock toilets. Lovely.
O właśnie, chciałem tu poszerzyć to. Bo tu jest każde miejsce na wagę złota. Mhm. Dobra. Musimy czekać, aż się wybuduje. Bo ja tu chyba jeszcze nic nie mogę, nie? W środku. Laboratorium V R. Nie mogę, musimy czekać. Poczekamy. Tam jest takie samo samotne, słuchajcie, laboratorium tutaj stało, no hit. O.
The campus has opened a new building.
Good for us.
Dobra, czekajcie, zróbmy tak. Wszystko to, co będzie, to, co jest potrzebne, musimy dać. Ja sobie nawet tego nie wyobrażam inaczej. No tak będzie musiało być zbliżone, bardzo mi przykro, ale tu i tu w środku też nam się może przydać. Nie wiem, czy roślinkę daj... No dajmy, no niech będzie. Trochę krzywo, żem to... O Jezusiu, co takie krzywe ty żeś to... Mogę bardziej... Nie to!
Janitor needed to unblock toilets. Lovely.
Ja chcę... Ten fotel. Mogę? Dobra, git. Okej, potrzebujemy tak. Nauczyciela scjentografii. No, akurat mamy dwóch. Weźmy tego. Dobra. Weźmy też tego. Wirtualna normalność jeszcze. Weźmy, o, tak. No dobra, i co? Chyba rozpoczynamy kolejny rok akademicki.
Students are reminded that you don't have to ask to go to the toilet.
Możemy coś dodać? Nie, ale możemy ulepszyć kurs. Ten i ten. Dobra. Aha, do poziomu czwartego! Aha. Mogę jeszcze? Nie, już nie mogę. Dlaczego już nie mogę? Ja bym bardzo chciał na przykład. Będzie... O, więcej studentów, słuchajcie. No to dobrze. Może jeszcze mamy poczekać jeszcze? Nie wiem. Tak się teraz zastanawiam, czy jeszcze czekamy?
Janitor needed to unblock toilets.
Czekajcie, tu w ogóle nic nie ma, tak chciałem powiedzieć tylko.
Lovely.
Kosz na śmieci stał. No tak, to najważniejsze. Chociaż tak trochę, słuchajcie, wzbogaćmy to, no niech będzie. No dobra, to co, rozpoczynamy? Ale czemu, czekajcie, już nie będzie więcej tych osób? Jakie mam niespełnione wymagania? Sala wykładowa! Ojej, przepraszam! Fakty... Boże, co ja... Ja nie wiem, no. Ty tutaj mówisz? Tak, ty tutaj mówisz.
Janitor required in bathroom.
Od boczku będzie wejście. A to, bo to musi być na ścianie, tak? Aha. No bo to jest ta... No dobrze. No skoro tak mówicie, to niech tak będzie. Dajmy kwiata.
I hope you've taken your medication, because it's time for the Harrison Wolf Show here on Two Point Radio.
Nie wiem, czy ten plakat jest odpowiedni, ale niech będzie.
And it's gonna be a wild ride.
I nauczyciel, wirtualna normalność.
Yo, yo, and hello.
Jeszcze jeden?
It's Harrison Wolf coming at you with the dulcet sounds of the underground. We've got a good one for you today, but first, I should probably turn some lights on.
Hmm.
Fully Enlightened Radio, coming up next.
Dobra. Czy możemy... No nie mogę nic więcej, okej. To teraz już jest wszystko jasne. Rozpoczynamy, proszę bardzo. Trzeci rok studiów. Trochę przegiąłem z tą salą wykładową, z, tym, z tą wielkością, ale dobra. Kiedyś moim zwyczajem było jedzenie mnóstwa sorbetów i granie w mięsnego wróża aż do zdrętwienia kciuków. To był automat z mięsnym wróżem. Co? To ja wolę tą budkę ze smoothie odblokować. Bo smoothie to jednak jest coś pożytecznego, a nie jakiś automat do gier głupowaty.
It's not your year, it's just another year.
Okej, i tutaj musi pracować asystent. Proszę. Okej. No zobaczymy, co nam z tego wyjdzie teraz. I co, jak jesteście mhm, zadowoleni średnio oczywiście. Co to jest?
Ale co... Co to jest? To jest jakaś ozdoba, przepraszam, trawniku, czy...
Now taking students for virtual normality.
Co on z tym zrobi? Czekajcie. Toaletka klauna. Nie no weź. I ten z tym automatem też mi wyjazd stąd. Mhm. I ten wąż mu tak się spodobał, że on po prostu musiał go mieć, tak? No to jest hit. A tu jakoś tak pusto. Tu jeszcze nikt nie przybył. Ale fa- Jezu, faktycznie mamy teraz dużo studentów. O mój Boże! No, o, trochę się rozrastamy. Czekajcie, a gdzie jest ta budka z ke-, co to?
Janitor needed to unblock toilets.
Budka z hot dogami. Aha, ten w golfa będzie cisnął.
A lot of people ask me, Harrison, what can I do to be more subversive? And I say, first things first, you gotta throw out that question. There's nothing less punk than asking for instructions.
Jazda mi z tym stąd.
You gotta take out the toy, learn the manual, and use the box to make yourself a groovy fort.
Dobra. Co to? Aha. Czesne i miesięczny zysk. No dobrze.
But today, I'll be dishing out some details on how to be more subversive you.
Tu jakaś para bucha. Matko jedyna. Czy tam ktoś jest? <gasps> Są! Przyleźle zajęcia tu. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. Niech studiują, niech się patrzą, niech się uczą. O, hot dogi idą, proszę, proszę. Patrzcie, mamy kawę, mamy smoothie, mamy hot dogi. No po prostu kampus piękny, co ty chcesz? Nie mam kudosów, do widzenia. Mm, grupa potencjalnych studentów wyraża zainteresowanie. No chodźcie, chodźcie, zapraszam serdecznie. Przyjdźcie, my tu nigdy nie mamy nic przeciwko. Automat Morsel Man. Przekąski, no dobra, tylko że ja go, ja bym chętnie go odblokował, tylko ja nie mam kudosów. Ale kiedyś go odblokuję, przysięgam.
Attention.
Dobra, moi drodzy, kończymy sobie na dzisiaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzę, że naprawdę jest dużo studentów i jestem po prostu w szoku. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Tak więc trzymajcie się do następnego. Lewki, kiski, wysocki. Buziakuję was serdecznie, mocno. Pa, pa! O, nawet wykłady to jakieś mają. To jest taka bardzo kameralna sala, z tego co widzę. Tu jest to też... No to jest taki gigant, z którym porobił giganta takiego. Nie wiem, czy to jest taki sens, żeby taki... A może byśmy go zmniejszyli w kolejnym odcinku? Zobaczymy. Trzymajcie się, buziaczki, pa, pa!